Wow, same się przełączyło. No siema, moi drodzy. Może mnie kojarzycie, ja się nazywam Niklaus. To jest wasza ulubiona gra, czyli H1Z1. Dobrze, mikrofon stary poprawię. O, czemu ten materiał w ogóle, moi drodzy, powstaje? Naszła mnie taka refleksja. Przypomniałem sobie mianowicie taki moment w życiu. Na pewno pamiętacie taką grę, taką serię w zasadzie jak The Elder Scrolls, czyli Starożytne Zwoje, czyli na przykład Skyrim z tych nowszych, wcześniej Oblivion. I właśnie przy okazji Obliviona pojawiła się taka rzecz, że można było kupić sobie zbroję do konia za kilka dolarów, która zupełnie nie dawała nic kompletnie, nie poprawiała jego osiągów, nie zwiększała mu wytrzymałości, nic takiego, po prostu miała czysto wizualną rolę, spełniała i ona kosztowała kilka dolarów. I pamiętam, że to były w zasadzie chyba wtedy początki płatnych DLC i jeszcze w tym przypadku takich jakby nawet nie tyle DLC, co skinów. I było wielkie oburzenie, pamiętam artykuły o tym były w internecie i w gazetach, że w ogóle jak można coś takiego zrobić, jak mogła firma coś takiego zrobić, żeby po prostu wypuścić dodatek do gry, który kompletnie nic nie daje i kosztuje tam kilka dolarów, że głupia zbroja do konia, z której no nic nie mamy poza tym, że ona jest w ogóle, nie? No i ja wtedy też się pukałem w głowę i mówiłem, że to jest debilizm i że w ogóle ktoś to kupi, to chyba jest niezdrowy. No a dzisiaj kupiłem 1000 koron w H1 za przeszło 40 zł, żeby sobie odblokować czapeczki i koszulki. No i teraz pytanie moje brzmi. Co się takiego stało, że myśmy się na to, moi drodzy, pokusili, że, bo mam nadzieję, że nie jestem jedyny, że ktoś z was też kupował jakieś skiny do gier za pieniądze i w ogóle co się takiego stało, że kiedyś ludzie tak się oburzali, a po prostu doszło do czegoś takiego, że to się jakby stało normą. Płatne DLC do gier to już jest norma całkowita, a DLC, a skiny jakieś też się do tego stopnia to stało normalne, że ludzie kupują, wydają pieniądze, czasem setki złotych, na przykład, nie wiem, do CS-a, czy do, chociaż w CS-ie to jeszcze można sprzedać potem i tak dalej za jakiś hajs, czy do takiego H1, gdzie tego już w ogóle nie możemy sprzedać i kupujemy za to pieniądze i cieszymy się, że nasza postać w grze ma koszulkę, za którą wydaliśmy prawdziwe pieniądze i ta koszulka nam nic nie daje w ogóle na przykład. Czy to jest normalne? Czy to jest normalne, się zastanawiam. Czy to jest objaw jakiejś zbiorowej choroby psychicznej? I dlatego mam takie do was pytanie, co wy o tym myślicie i czy wy też kupujecie skiny do gier i dlaczego i czy nie ma wam potem głupio, bo ja kupiłem. Jaka była moja motywacja do kupna? Mówię tak, a dużo gram w tą grę i też na streamach ją ludzie oglądają, to żeby jakoś tak przyjemniejsze odczucie było z gry, ale potem pomyślałem, wydałeś przeszło 40 zł Na coś, czego nie ma tak naprawdę i co będzie nosiła postać twoja w grze wymyślona i tak się... Trochę mi się głupio zrobiło przed samym sobą. No nie wiem, nie wiem, co wy o tym myślicie? To ja już może otworzę. Otworzymy sobie po jednej skrzynce z każdego rodzaju. Przy okazji będzie unboxing, o, to można dużo łapek w górę zostawić. Dobrze, Unlock One, Inferno Crate, tak. Otwórzmy sobie taką. Go to crates. No to proszę otworzyć. I uwaga! Wow! Day of Dead Padded Gloves. Super. Super mega rękawiczki. Dobra, otwórzmy sobie teraz taką jedną. Może dropnie co fajnego. Kurde bele. Uwaga! Wow! Form Alarm Padded Pants! Spodnie od strażaka. I jerona. Dobra, co byśmy tu jeszcze? Invitational, to jest jakieś tam ciulskie. Showdown. Nie wiem, ja się na tym nie znam, powiem wam w sumie. Tych mam dużo. Może tego Ronina otworzymy. Niech będzie. No, można na to wydać dużo więcej pieniędzy. No ja wydałem 40, są ludzie, co wydają po 400. Rękawiczki. Dobra, no i zostało 250 na jedną skrzynkę. Nie wiem, ja bym tą Inferno otworzył. YOLO. I tak się już czuję wystarczająco głupio. No to niech się dzieje. Vlad Face Bandana. Super. No i patrzcie, co teraz mogę zrobić. Teraz sobie wchodzimy w Appearance. Gear. Gdzie to było? Czekajcie, hełmy takie, tutaj takie, a mogę sobie taki, w sumie jest fajniejszy. Czapka, co tutaj jest? Zmienimy sobie coś, taka fajna, a twitchowa, a to nie, bo ja na hitboxie póki co. No nie wiem, dajmy sobie coś, to jest dobry kamuflaż, nie? Powinno być spoko. Albo dajmy sobie koszulkę, niech będzie koszulka. Plecak to chyba nie, buty mamy takie, jakie mamy. Spodnie strażaka. Gdzie one tu są? Gdzie one się straciły? Gdzieś tutaj powinny być. Czy to są te? Nie chyba. A, to są te. Wow. Zajebiste. No, rękawice za tyle hajsu to już trzeba je nosić, nie? No. Vlad Face Bandana sobie damy. I tyle, moi drodzy. I to kosztowało mnie 40 przeszło złotych. A zasłaniam wam chopka trochę kamerą. Czekajcie, zrobimy tak, o. Widzicie? To kosztowało przeszło 40 złotych. Czy to jest choroba psychiczna? Czy ma to sens? Czy wy tak też robicie? Zapraszam do dyskusji. A tymczasem dziękuję za uwagę i trzymajcie się.